Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj naszym gościem jest pan Zbigniew Durczok z Tenczynka. Pan Zbigniew jest pasjonatem podróży. Był m.in. w Korei Północnej, odwiedził Kazachstan, ale bywa też w innych częściach świata. Często jeździ na wschód. Pan Zbigniew ma jednak nie tylko tę jedną pasję. Uwielbia też matematykę, a jako emerytowany nauczyciel pięknie o niej umie opowiadać. Witamy, panie Zbigniewie.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, dziękuję Pani Ewo za zaproszenie.
Panie Zbigniewie, co dla pana jest ciekawsze, matematyka czy podróże?
Jedno i drugie jest ciekawe, ale najważniejsze dla mnie są kontakty z Polakami ze wschodu, w tym wypadku akurat mówię o Ukrainie, o Lwowie między innymi. Tam bardzo często jeżdżę ze względu na pomoc, której oni wymagają. Żyją za jakieś 500-600 zł, mówię o emerytach tamtejszych i praktycznie my pomagamy im godnie przeżyć czy święta Bożego Narodzenia, czy święta wielkanocne. Nie jestem sam, współpracuję w tym na przykład z Andrzejem Osiniakiem, byłym dyrektorem balneologii, z którym razem jeździmy, razem robimy zbiórki. I to jest taka najważniejsza rzecz w tej działalności ubocznej, oprócz rodziny.
Ta pomoc trwa już wiele lat, prawda?
Ta pomoc trwa już wiele lat, tak.
A skąd się to wzięło w ogóle, ta chęć pomocy?
Skąd się wzięła znajomość? Znajomość to kwestia przypadku. Byłem kiedyś na forum Trzeciego Wieku i tam poznałem Lwowiaków. I z tymi Lwowiakami kontakt mam cały czas. Okazało się, że Andrzej Osiniak to syn Lwowiaków. No i tak to poszło, a Lwów wciąga. Ja żadnych korzeni lwowskich nie mam, natomiast faktycznie Lwów mnie wessał.
Ile razy pan tam był?
No i nie wiem.
<laughs>
W roku jestem 3-4 razy.
Ma pan tam znajomych już pewnie.
Mam znajomych, tak, mam znajomych Polaków. Ja tam wykłady czasami robię. Z Katolickim Uniwersytetem Trzeciego Wieku współpracuję, którego prezesem jest pan Marian Frużyński, z nim cały kontakt ciągle mam. I wykłady robimy różne tematy i zrobiliśmy wykład o księdzu Bukowińskim, apostole Kazachstanu, i zrobiliśmy wykład o generale Sosabowskim, słynnym z operacji Market Garden i o matematyce i Bitwie Warszawskiej. Przeróżnego typu wykłady tam robimy.
Jest pan też autorem kilku tekstów do tamtejszych gazet.
Tak, teksty są dwojakiego rodzaju. Są matematyczne i historyczne, ale też historyczno-matematyczne.
No to się może łączy?
Proszę?
Może się to łączyć?
Może się to łączyć. Tak, no, ciekawe byłoby dla niektórych może pozornie sprzeczne dwa słowa na M, matematyka i muzyka.
Czemu?
Bo wydaje się matematyka jako surowa nauka, a muzyka coś pięknego, ale miałem kiedyś wykład, w zeszłym roku miałem taki wykład z okazji Nocy, Małopolskiej Nocy Naukowców, matematyka a muzyka, gdzie od historii, począwszy Pitagorasa, poprzez poprzez różne Mozarta i tak dalej, do współczesności, jak ta matematyka ma dużo do czynienia z matematyką.
Z muzyką.
Przepraszam, z muzyką.
A to niech pan powie troszeczkę, trochę niech pan zdradzi.
No, Pitagoras, matematyk znany, my znamy twierdzenie Pitagorasa, które prawdopodobnie nie był jego autorem, natomiast strojenie pitagorejskie, monochord, instrument, który stworzył, i strojenie pitagorejskie badał częstotliwość i wpływ tej częstotliwości, jak ucho ludzkie potrafi, które dźwięki, które częstotliwości są strawne dla ucha ludzkiego.
Jeśli mówimy o matematyce, to kiedyś pamiętam, że powiedział pan coś takiego, że matematyka jest kobietą. O co chodziło?
No tak, tak, pół żartem, pół serio. Powiedziałem, że jest kobietą, ale to tak pół serio. Jest urocza, jest piękna, niedostępna, wdzięczna i niewdzięczna.
Czyli prawie jak kobieta.
Prawie jak kobieta.
No tak. <laughs> A skąd się wzięła, pamięta pan, ta pasja matematyczna?
Kwestia liceum. W naszej klasie, która nie była klasą rozszerzoną z matematyki, to była klasa ogólna, mieliśmy około 40 osób i z czego 5 osób skończyło matematykę. To jest wpływ nauczyciela.
No właśnie. Nie każdy może mieć takie szczęście, żeby mieć dobrego matematyka.
Tak. Bo 5 osób na 40 jest bardzo dużo.
A kto pana matematyki uczył?
Pan, wtedy dyrektor, pan Stanisław Toboła w Krzeszowickim Liceum.
To on pana tak zaraził?
No nie tylko mnie. Nie tylko mnie. I wspominamy go i naszych wszystkich nauczycieli z tamtego okresu bardzo serdecznie cały czas.
No potem pan sam został przecież nauczycielem matematyki.
Tak. Wróciłem do Krzeszowickiego Liceum już jako nauczyciel matematyki.
Jakie doświadczenie, jak te wspomnienia, dzisiaj już wspomnienia?
To znaczy, liceum jako uczeń to jest zupełnie co innego niż liceum jako nauczyciel. Początkowo jako nauczyciel, no człowiek wchodzi do sal, które znał jako uczeń, patrzy na to i porównuje, jacy my byliśmy, a jaka młodzież jest teraz. I specjalnej różnicy nie było widać. To nie jest kwestia ubioru, czy mediów, czy internetu, którym się posługują, tylko kwestia problemów wieku. Te same.
To samo.
Te same.
Nic się nie zmieniło.
Nic się nie zmieniło. Na szczęście.
Pan długo pracował w szkole?
Od 80 roku. Od 80 roku praktycznie w zeszłym roku, mogę powiedzieć, wydałem czy wysłałem ostatnich maturzystów
Wyszli ze szkoły.
Wyszli ze szkoły, tak.
To jako nauczyciel z długoletnim stażem pan wie doskonale, że nie każdy w stanie jest tą matematykę polubić i nie każdy ma łatwość jej zrozumienia. Jak to jest? Jak pan sądzi? Czy każdy może się matematyki nauczyć?
Trudne pytanie. Czy ja czasami żartem mówiłem do nich, błogosławieni ci, którzy nie zrozumieli, a uwierzyli. Mówię o matematyce. Natomiast są fragmenty matematyki strawne dla każdego. Program matematyki jest taki, że to jest matematyka bardzo taka proceduralna z jednej strony i nudna. No nie ukrywam, to jest nudno, bo to jest procedura jakaś tam, wzór, nie wzór pewnego typu rozwiązywania zadań, ale można ubarwić ją jakimiś takimi ciekawostkami, przynajmniej choć trochę zachęcić. Tak, fraktale, tak jak to, że ciąg Fibonacciego, roślinki, które mają płatki o różnych tam nie tyle wielkościach, co różnej liczbie płatków, też sobie jakoś liczą, pszczółki sobie liczą, są optymalistami, ponieważ mają najbardziej optymalne warunki do przechowywania miodu, komórki sześciokątne.
No tak, to też jest matematyka.
To jest matematyka, tak. Kto te pszczoły nauczył, nie wiem, ale tak zrobił.
Ale łatwiej dzięki temu wytłumaczyć uczniom zasady rządzące matematyką.
Tak. No, w ten sposób widać, jak ta matematyka jest przydatna, albo chociażby jedziemy drogą, mamy kanały. Pokrywy od kanałów są okrągłe. Dlaczego okrągłe? Bo jak były prostokątne czy kwadratowe, mogłyby tak podskoczyć i wpaść po przekątnej do środka. Okrągła nie wpadnie, bo trzyma brzeg.
Nigdy bym o tym nie pomyślała nawet.
No to już pani wie.
<laughs> Nie zastanawiałam się nad tym. A niech mi pan powie w takim razie, czy sądzisz pan, że matematyka może mieć coś wspólnego z podróżami?
Znaczy ja nie mówię o przygotowaniu matematycznym do podróży, bo to też jest oczywiście cała logistyka, ustalanie podróży i tak dalej, i tak dalej.
Liczy pan walizki pewnie.
No, walizki, <laughs> wrażenie, ale nie. To jest kwestia raczej logistyki i ciekawości świata. Znaczy matematycy, ci, których znam, są tacy, że oni praktycznie są w stanie być nie tylko matematykami, ale są też humanistami. Implikacja w drugą stronę nie zawsze jest
O właśnie. To często się zdarza.
jednostronna.
Dokładnie.
Ja tak pół żartem, pół serio mówię czasami, matematyka jest nauką ściśle humanistyczną.
Aha, no tak. No tak, ale pan pamięta w ogóle, co zadecydowało, że pan zdecydował się studiować w ogóle matematykę?
No, pamiętam. Może trochę wstyd się przyznać lenistwo.
To niech pan zdradzi. Czemu?
Już mówię. Jakieś tam zdolności matematyczne człowiek miał oczywiście. Każdy ma jakieś zdolności. Nie ma takich ludzi, którzy nie mają zdolności matematycznych. Natomiast myślałem o studiach technicznych, myślałem o studiach humanistycznych też, ale wszędzie wydawało mi się, że czegoś trzeba dużo robić. Studia techniczne, jakieś projekty, rysunki, obliczenia i tak dalej. W matematyce albo się wymyśli, albo się nie wymyśli. Jest.
No tak. Czyli prościej troszkę.
Tak, prościej. To jest dla leniwych.
No to niech wróćmy do tych podróży. Co matematyka ma wspólnego z podróżami? Wspomniał pan o walizkach. Czy uważa pan, że coś jeszcze?
Ja wiem, że styl podróżowania. Styl podróżowania zależy, czego ludzie szukają w czasie podróży. Jakichś wrażeń, jakichś emocji i tak dalej. Ja podróżuję tematycznie. Tematycznie to znaczy, ja nie muszę wszędzie być, ja jadę gdzieś po to, żeby zbadać jakiś temat konkretny. Konkretny temat. I to jest taka docelowość pewnej podróży. Ja mogę jechać na Śląsk Cieszyński, no tam stamtąd pochodzi moja rodzina na przykład. I to nie jest wielka podróż, ale ciekawa. Taka docelowość. Na Białoruś, w okolicy Brześcia, bo stamtąd też część rodziny pochodzi. Też docelowość. Holandia też niby niedaleka, ale też jest docelowość. Taka docelowość, dążenie do celu. To jest ta matematyka. Dowodzenie sobie, że coś jest tak, a nie inaczej.
Rozumiem. A niech pan powie w takim razie, co pana popchnęło do tego, żeby odwiedzić Koreę Północną?
A no właśnie, trzy rzeczy. Jako dziecko czytałem taką książkę Dom Odzyskanego Dzieciństwa, bodajże Brandysa, Kazimierza Brandysa. To było o dzieciach z Korei Północnej, które w czasie wojny tej koreańskiej przebywały w Polsce. Potem wyjechały z Polski. To była jedna rzecz. Druga rzecz, czyta się o tej Korei Północnej no różne rzeczy dziwne. Nic praktycznie nie jest do sprawdzenia, bo każdy może napisać różną opinię, różne bzdury, sprawdzić się nie da. A trzecie, no to taki dowód, zobaczyć jak tam jest.
I zobaczył pan.
Nie.
A, nie, nie zobaczył pan. Był pan i nie zobaczył.
Byłem, ale nie zobaczyłem, zobaczyłem tylko to, co oni chcieli pokazać, to jest raz, a dwa, o tyle byłem w lepszej sytuacji od ludzi z Argentyny czy tam z Irlandii, że ja mniej więcej coś pamiętałem z tych wcześniejszych naszych historii.
Chcieli pokazać.
Byłem jako ciekawostka dla Argentyńczyka czy Irlandczyka, ale też dla Koreańczyków. Poza tym ja pamiętałem z tej książki tego Brandysa 1, 2, 3, 4, Hana Dul Set Net po koreańsku i od razu sobie tę sympatię wzbudziłem u Koreańczyków, bo nikt tego nie wiedział.
No tak. Ale Korea to był tylko jeden taki epizod, to była jedna taka podróż, bo przecież tych podróży pana było znacznie więcej. Która w panu tak najbardziej zapadła w pamięć?
No Korea to taka ekstremalna, to jest oczywiście. W zasadzie wszystkie są na swój sposób specjalne. Nawet bliska podróż może być bardzo ciekawa, to zależy, czego się szuka, co się robi.
A kiedy pan wspomina o nich, to co panu się nasuwa na myśl?
Każda jest inna. Na przykład taką ciekawą podróż Kazachstan. Akurat Expo w Kazachstanie parę lat temu, no i akurat tanie loty. Pojechałem do Kazachstanu, czy poleciałem do Kazachstanu. Expo ciekawe mniej lub bardziej, raczej ciekawe dla człowieka, który ma jakieś pojęcie o fizyce, o naukach ścisłych, bo to dotyczyło energii przyszłości, ale jako ciekawostka dowiedziałem się o księdzu Bukowińskim, który jest nazwany, już nieżyjący, apostołem Kazachstanu. Byłem na mszy upamiętniającej jego beatyfikację, upamiętniającej jego beatyfikację, a on związany z Rudawą Pisarami, to tak się okazało.
Czyli nasz ziomek.
Tak, w Kazachstanie dowiedziałem się o księdzu, który związany jest z Rudawą i z Pisarami, czyli miejscowością 10 km ode mnie.
Po sąsiedzku. Po sąsiedzku. A niech mi pan powie, czy jest jakiś kraj, do którego pan wraca?
Ukraina.
Czyli zawsze jednak ten wschód.
Ukraina, wschód. Wschód jest ciekawszy. Zachód jest fajny, ułożony, piękny, piękne muzea, słowa nie wiem, ale wschód jest taki bardziej, mniej ułożony, bardziej trochę drapieżny, dziki. Taki Ukraina, Białoruś.
Teraz, gdy trwa wojna w Ukrainie, to chyba te podróże trochę inaczej wyglądają.
Znaczy ja nie jeżdżę na wschód, tam gdzie ta wojna faktycznie jest. Od czasów wojny byłem na Ukrainie wiele razy, w tym w Lwowie oczywiście wiele razy i pamiętam taką eskalację, gdzie na początku były jakieś plakaty, banery, wojna z Ukrainą i tak dalej, ten pamiętny okrzyk na Wyspie Węży o tym rosyjskim korablu. Potem, gdzie nie było w zasadzie kompletnie, z niewielkimi wyjątkami, paliwa do kupienia i potem to ewaluowało, aż w tej chwili jest tak, no ja jeżdżę do Lwowa, we Lwowie działa wszystko, można iść do opery, ja rok temu byłem na przykład na Carmen.
Czyli tak jakby wojny nie było.
Tak jakby wojny nie było, jedyne ślady wojny tam w tej chwili, no to są mundurowi, no i niestety cmentarz, gdzie przybywa coraz więcej grobów. Do tego jeszcze w kościele czy w kościołach zdjęcia tych, którzy zginęli. Czasami alarmy jeszcze się zdarzają. Na przykład 2 lata temu było wyłączenie prądu, ale tak tej wojny nie widać na co dzień. Znaczy nie jest to normalna sytuacja oczywiście, ale wojny bezpośrednie tam nie widać. Oczywiście zdarzały się sytuacje, że to rakieta jakaś jedna czy druga Spadła na Lwów, gdzie ja byłem bezpośrednio informowany przez moich znajomych lwowiaków, że spadła na przykład na budynek, przedwojenny budynek lwowskich profesorów, w którym mieszkali. I to być może była pomyłka we współrzędnych, bo 100 metrów dalej była Akademia Wojskowa.
Niech mi Pan powie, co jest takiego, że Pana tak ciągnie po świecie do podróży, do podróżowania, do tego, żeby jeździć?
Nie wiem, nie znoszę siedzenia w miejscu. Mieliśmy wychowawczynię, która w liceum, w Krzeszowickim liceum takie dwa ważne hasła nam przekazała. Jedno to noblesse oblige, czyli szlachectwo zobowiązuje, a drugie, żeby wam się chciało chcieć. I nasza klasa była to jest taka, że nam się ciągle chce chcieć. Więcej lub mniej, ale ciągle coś robimy, ciągle nas pcha, goni do czegoś, robimy przeróżne rzeczy.
To nadal się spotykacie?
W ciągu ostatnich 3 lat spotkaliśmy się 3 razy. 50-lecie matury, potem 51-lecie matury. No w tym roku spotkaliśmy się też kilkanaście osób. Na 50-lecie to pani Ewa pisała o was przecież w Przełomie. Wydaliśmy publikację 100-stronicową, wspomnienia takie ze zdjęciami. W Radiu Kraków też byliśmy, tablicę pamiątkową odsłoniliśmy naszej wychowawczyni. Nam się chce chcieć.
No to super, to oby Wam się dalej chciało i oby Panu również chciało się mocno dalej i bardzo Panu dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.